W roku bieżącym będą prowadzone prace projektowe. Budowa rozpocznie się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Koniec prac zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mowa o ulicy Wyszyńskiego w Starym Sączu, która zostanie rozbudowana. Modernizacji doczeka się również ulica Podegrodzka. Obie drogi stworzą zupełnie nowy układ komunikacyjny.
Trwają ostatnie przygotowania do ogłoszenia przetargu na realizację tej inwestycji. Plany są takie i zamierzenia, żeby w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym ta droga była drogą już funkcjonalną, przejezdną. Ja dodam, że to nie jest tylko droga, <clears throat> bo tam są również chodniki, ścieżki rowerowe, nowy most na Moszczeniczance. Tam jest również miejsca parkingowe, tutaj tak ważne dla, dla osiedla, więc, więc to jest dosyć skomplikowana inwestycja.
Nowo wybudowana trasa stworzy łatwy dojazd do budowanego w pobliżu Dunajca osiedla mieszkaniowego. Otworzy również kolejne tereny inwestycyjne w tak zwanej strefie ekonomicznej. Jak przekonuje burmistrz Jacek Lelek, takie inwestycje zapewnią Staremu Sączowi rozwój.
Otworzą się nowe tereny inwestycyjne pod, pod działalność taką nieuciążliwą, produkcyjną i usługową. Również częściowo nowe tereny, nowe tereny pod budownictwo mieszkaniowe również zostaną dużo lepiej skomunikowane, więc no to jest coś takiego, co służy w maksymalnym stopniu rozwojowi.
Przedsięwzięcie będzie realizowane w formule zaprojektuj, wybuduj. Koszt inwestycji to dziesięć milionów złotych, z czego dziewięć i pół milionów pochodzi z tak zwanego Nowego Ładu. W pobliżu ulicy Wyszyńskiego, zapewniającej dojazd także do starosądeckich stawów, prowadzone są obecnie prace związane z budową infrastruktury wodno-kanalizacyjnej.
To ważne jest, żeby po pierwsze chronić ten akwen, żeby go nie zanieczyścić, a tylko kanalizacja sanitarna da nam gwarancję, że, że tam po prostu nie będzie się do tej wody dostawało nic, a dostarczenie przy okazji dobrej, zdrowej wody również daje zupełnie inne możliwości rozwoju.
W tym rejonie całkiem niedawno powstała już droga serwisowa gwarantująca dojazd do tworzących się tutaj obiektów. W przyszłości, jak dodaje burmistrz Lelek, obszar będzie rozwijał się turystycznie.